Ogólnie jakby miało być 4, to będą odcinki gamingowe jakoś w lutym, jakoś tak. Także więc luty tam jakoś tak. Także więc po prostu to będzie takie, wiecie, takie robione na spontanie. Trochę wyjdzie, ale przynajmniej chyba będzie sprawny, bo tamten nie był sprawny. Także więc, no ogólnie chujowo trochę, ale powiem wam, widzowie, że po prostu ratuję ten kanał, bo widzę, że coraz mniej po prostu wyświetleń jest. No i nie chcę, żeby ten kanał umierał, bo no jednak wspólnie zrobiliśmy to, co zrobiliśmy. Zrobiliśmy tam prawie 350 tysięcy wyświetleń. Także więc lecimy dalej z tym kanałem. Po prostu nie mogłem być aktywny na kanale aż tak, bo miałem po prostu zawalony dzień. Znaczy dzień. Tam kilka dni. Ale jestem już z powrotem. No i co mogę więcej powiedzieć? Jutro będzie odcinek na kanale. Jutro będzie odcinek na kanale i po prostu to będzie wytłumaczone w pewien logiczny sposób. Po prostu będę starał się ogarniać. Żeby po prostu byście nie wiedzieli, ale wiedzieli, o co biega. Że wiecie, że po prostu wiedzieli, co się dalej dzieje, co ja planuję na kanale, ale żebyście nie dowiedzieli się wszystkiego od razu, tylko tak jakby po części. To będą takie quizy. Może też live'a sobie zrobimy. I one właśnie będą dotyczyły quizów, live'y albo odcinki. I wtedy będziecie musieli w sumie odpowiadać w komentarzach, czy to jest to, czy to jest coś innego. No ogólnie wszystkie po prostu odcinki Do marca, czy sorry, do lutego drugiego będą tak jakby, albo może po prostu do lutego, po prostu będą informacyjne odcinki i quizy w tych informacyjnych odcinkach. No i co? I po prostu to będzie takie, że wiecie, że będziecie mogli zgadywać, a ja będę wam pisać w komentarzach, czy to jest coś innego niż to, co ja myślę, nie? Niż to, co ja dla was szykuję. Bo jeszcze nie mam tego zrobionego, ale będę miał za tam 2 miesiące niecałe. Także więc serio, warto oglądać ten kanał. Serio, warto oglądać ten kanał. Ja wiem, że takie amatorskie robię filmy i w ogóle, ale przynajmniej są filmy jakieś, jak dzisiejsi youtuberzy robią odcinki, znaczy jakieś te poprawki, czy coś. Po prostu ja nie jestem taki, żeby po prostu poprawiać to, co ja po prostu robię, bo no, w taki sposób jest po prostu git. No i moim zdaniem bez sensu tak poprawiać swój film. Jak się czuję, że po prostu jest idealny ten film, no to... Ale zmierzając do sedna, jutro będzie odcinek, pojutrze będzie odcinek, po pojutrze i tak do piątku, czy jakoś tak, bo potem są święta, Trzech Króli, święto i ja w święta nie, znaczy w sumie będę nagrywał, ale tak wiecie, tak rzadko, a z Trzech Króli to nie wiem, czy będę nagrywał, nie wiem, chyba nie, nie wiem w sumie widzowie. Potem, no co, potem jest Sylwester, w sumie mogę nagrać jakiś tam odcinek. Odcinki będą ogólnie może dwa razy w dniu, nie wiem, zobaczę, ale to wtedy będą 2 dni lub 3 dni przerwy, 2 dni w sumie. Także więc no, nie będzie zbyt źle. Obiecuję wam, widzowie. Uratuję ten kanał, żeby się nie rozpadał.
I tyle. To daj suba po prostu po więcej, bo po prostu fajnie, że tu jesteś, że jesteście. I co, no i zbieramy do 2000 subskrybentów, nie? Na tym kanale, także więc no, oglądacie sobie ten odcinek ósmy bodajże, albo dziewiąty. W spokoju, w ciszy, usiądź, rozsiądź się wygodnie i po prostu oglądaj sobie. A ja się żegnam i jutro się widzimy. Elo.